Program Platformy Obywatelskiej z dwa tysiące siódmego roku. Patrząc na tezy ekspoze premiera Tuska z dwa tysiące siódmego roku, to proszę bardzo, nie, jeżeli wyborcy chcą dalej głosować na Platformę Obywatelską, to proszę wziąć te, te tezy, ten program i zweryfikować, ile, ile z tego, co, co premier obiecywał, zostało wykonane. Ja przypomnę, że dokładnie ten, ten sam, te, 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 tą samą sztuczkę socjotechniczną Platforma stosowała w wyborach prezydenckich zeszłorocznych, kiedy Bronisław Komorowski został skonfrontowany z Jarosławem Kaczyńskim, no i główna teza Platformy Obywatelskiej była taka, że dlatego my nie zmieniliśmy nic w Polsce, dlatego, bo yy, świętej pamięci Lech Kaczyński wetował. Tylko że Lech Kaczyński zawetował niewiele ponad, bo z tego co pamiętam, dziewiętnaście ustaw, to jest jeden, trochę ponad jeden procent ustaw, które zostały, zostały skierowane, prawda, do podpisywania i to nawet były, niektóre były kom-, kompletnie zepsutymi ustawami, a niektóre były tak naprawdę bardzo małe, które dotyczyły, no nie wiem, jakiegoś ustroju, ustroju leśnictwa na przykład, które, umówmy się, w żaden sposób nie jest dla, dla przeciętnego obywatela nie jest sprawą kluczową, prawda? I to jest takie zderzenie o tym, że dlatego nic nie zrobiliśmy tutaj, bo, bo najpierw był, bo, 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 bo prezydent Kaczyński wszystko wetował. I żeby widzieć, jak, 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 jak Platforma rządzi, rządzi, rządzi Polską, to nie, nie trzeba debatować, tylko naprawdę mówię, wystarczy się przejechać tymi autostradami, które były obiecywane, wystarczy pójść do, do sklepu i usiłować zapłacić euro, co przecież premier Donald Tusk też obiecywał, że, że euro będzie w dwa tysiące, najpóźniej w dwa tysiące dwunastym roku. No to ja, ja jestem przeciwnikiem wprowadzenia tak szybkiego euro, ale zakładając, że ktoś z polityki jest poważny, tak, no to powinien wszystko, co powinien, co, co robi, powinien zrobić w celu realizacji swoich obietnic, a u Platformy te obietnice bardzo łatwo padają. Donald Tusk ma, ma trzy twarze i to podczas ostatniej mojej konferencji prasowej z Tomaszem Kaczmarkiem, czyli agentem, Tom, agentem Tomkiem, którą mówiłem kilka dni temu we Wrocławiu. O tym też mówiłem, że jedna twarz Donalda Tuska to jest socjalista, bo mówmy się, Donald Tusk jest stuprocentowym socjalistą, który jak tylko może, to zwiększa, zwiększa należności fiskalne obywateli, a także, a także przedsiębiorców. Jak tylko może, to gdzie, gdzie może podwyższyć podatki, to, to je podwyższa. No przecież chociażby, chociażby takie pogłoski, które mówią o tym, że jednak V A T także w tym roku, w następnym, w następnym roku też będzie zwiększony o, o jeden, jeden punkt procentowy. Druga twarz Donalda Tuska to jest twarz liberalna, stuprocentowego liberała, który jak cokolwiek się złego dzieje w Polsce, to on przecież mówi, że tutaj to nie jest jego wina i że on tutaj nic nie może z tym zrobić, przecież jak deszcz pada, no to tam popada i tam spłynie do, do Bałtyku, tak jak parafrazując tutaj słowa, słowa prezydenta Komorowskiego. A trzecia twarz Platformy Obywatelskiej to jest właśnie taka twarz totalitarna, która po prostu, może totalit-, autorytarna, tak to określę bardziej. Wiadomo, totalitarna to jednak się w potocznym rozumieniu to się bardziej dotyczy takich totalitaryzmów, takich, no, które jednak, mówmy się, to, to, to jak, jak słynne, słynna, słynna wywołana nagonka tutaj na na ojca Rydzyka, która, która dotycząca tych jego słów o totalitaryzmie, bo jednak mówmy się, no Polska, która była najpierw pod tym totalitaryzmem hitlerowskim, a później pod sowieckim butem, to wiadomo, że nie, ma, nie możemy porównywać tego, co jest sytuacją, którą ma dzisiaj w Polsce, z tym, co było chociażby w Polsce, no nie wiem, w latach stalinowskiego terroru, prawda, czyli tam do, do pięćdziesiątego szóstego roku. Ale niestety zapędy władzy i, i to, co ona, na czym ona swój wysiłek kieruje, to też, i, i, i umówmy się, żeby kogoś podporządkować, to nie trzeba tylko, to, to, to nie, to nie, nie trzeba podporządkować go w sposób taki siłowy, także finansowo można wiele, wiele rzeczy, prawda, yy, zrobić w ten sposób, że ludzie, obywatele, którzy mają negatywne zdanie o, o, o Platformie Obywatelskiej czy o rządach, rządach Donalda Tuska, yy, będą, nie będą, nie będą tych głośno, głośno tego wyrażali. No. Chociażby to jest dużo, jest bardzo dużo informacji, to nie spływających wbrew pozorom ze środowiska Prawa i Sprawiedliwości o tym, że na przykład jeżeli ktoś chciał wystartować w jakiejś innej partii niż Prawo i Sprawiedliwość, był zastraszany na przykład przez, yy, przez yy, członków, członków wiadomej partii, że może stracić pracę albo, albo w tym kierunku. Czyli taki właśnie typowy, typowy nacisk natury finansowej.